Siema, witam serdecznie z tej strony Anin, a w dzisiejszym odcinku przejrzymy sobie magazyn na lipiec tego roku z Lego Ninjago oczywiście. Cena tego magazynu po podwyżce wynosi 22,99 zł. I dostajemy w tym magazynie figurkę Ducha Świątyni, który pojawił się tylko w jednym zestawie z tej pierwszej fali z Lego Ninjago Dragons Rising. Także przechodząc już do magazynu, odczepimy sobie najpierw figurkę. I zdejmiemy ten klej. Także tak, oprócz magazynu dostajemy samą figurkę oraz kartę z edycji limitowanej, na której widnieje Arin. Do figurki przejdziemy sobie za chwileczkę. Najpierw zajmiemy się magazynem, co jest w środku. Na okładce mamy kola, jakieś odkrywamy, zemsta zakazanej piątki. Na pierwszej stronie klasycznie mamy reklamę tego to zestawu, który <laughs> pojawia się naprawdę w każdym magazynie z Lego Ninjago. Oprócz tego mamy tutaj spis treści, co możemy znaleźć w magazynie, na jakiej stronie i tak dalej. Następnie mamy jakieś informacje o tym duchu ze świątyni oraz informacje, jak złożyć tą figurkę. Następnie mamy tutaj jakąś planszę do gry. Kolejna jest jakaś układanka, w sensie, żeby dopasować obrazek, oraz reklama National Geographic Kids i pierwsza część komiksu. Tutaj mamy jakieś kolejne zadania do porobienia i mamy plakat. Pierwszy plakat, na którym widnieje Kai z tym zestawem, gdzie ma tą formę powstającego smoka. Kai lubi ogień, napis. A drugi plakat przedstawia Egalta, Smoczy Mistrz Egalt, jako zestaw. Następnie mamy kolejne zadania do porobienia oraz druga część komiksu. Tutaj mamy co za rywalizacja, moc i magia. Jakieś informacje po prostu.
Z serialu. Mamy tutaj też przedstawionego Nocta, który został uwolniony z tej Nether Space'u. I to jest członek oczywiście Zakazanej Piątki. Następnie mamy tutaj zestaw z Dojo Cienia, jakieś kolejne zadania do porobienia oraz prace konkursowe, które wygrały ostatnio. No i mamy jeszcze tutaj zapowiedź, co znajdziemy w następnym magazynie, a będzie to Cole w tej zbroi wspinaczkowej. Magazyn ten dostępny będzie już 6 sierpnia. Będzie on z dwoma broniami, w sensie z dwoma młotami. No i tak. No i tutaj mam jeszcze reklamę magazynu Lego Avengers, w którym będzie Thor. Z tyłu jeszcze mamy dodatkowo reklamę magazynu Lego City, który jest już w sprzedaży. Także magazyn mamy już za sobą, możemy przejść do figurki. Figurka prezentuje się w taki oto sposób. Przedstawia właśnie ducha świątyni wraz z berłem. To berło wygląda naprawdę ciekawie. No nie jest to zwykły kijek z jakimś diamencikiem, jak zawsze to było. Tylko mamy tu jakieś urozmaicenia w formie szponu i tak dalej. Natomiast sama figurka tak się to prezentuje. Ma nadruk z przodu na torsiku i z tyłu oraz na tej sukni. Przypomina mi to trochę taki jakiś szlafrok. No. Bardzo fajnym elementem jest to, że dostaliśmy kaptur. To naprawdę mi się podoba. Oprócz tego figurka ma dwie twarzyczki. Pierwsza z nich prezentuje się w ten oto sposób. Natomiast druga to wizerunek takiego, nie wiem, czy to dobrze tutaj widać, chyba nie, takiego starego dziada.
Także w taki oto sposób prezentowałby się ten magazyn. Gdybym miał go ocenić, dałbym mu naprawdę wysoką ocenę, bardzo dobrze, ponieważ jest figurka, która znajduje się tylko w jednym zestawie. Także jeżeli ktoś tego zestawu nie posiada, to naprawdę opłaca się wydać te 23 zł, żeby zdobyć tą oto figurkę Ducha Świątyni. Czy coś jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Chyba niezbyt. Także był z wami Anin. Śledźcie kanał, ponieważ niedługo pojawią się następne filmy.